W dzisiejszym odcinku powiem wam, komu Adrianek Kubacki zrobi bobasa i która z aktorek zostanie matką w serialu. Dzięki Marcie dowiedziałem się o tym, link do jej Insta macie w opisie. Niedawno na Instastory serialowej Gosi mogliśmy widzieć takie zdjęcie i również wysłała je Marta. Widać na nim Adriana z Zuzą, która trzyma się za brzuch. Prawdopodobnie wtedy nagrywali scenę, a Gosia zrobiła im to zdjęcie. W poprzednim filmie o Zuzie mówiłem, że chodzi w dość szerokich ubraniach, ponieważ ukrywali jej ciążę, a obecnie dziewczyna chodzi w normalnych ciuchach i już jej nie ukrywają. Z tego wszystkiego wynika, że Adrianek zostanie ojcem. Jeszcze w grę wchodzi Konrad. Ja stawiam na Kubackiego, bo na jednym z urywków widzieliśmy scenę z ich pierwszym razem. Za to kolega stawia na Konrada, choć do sporo czasu nie miała nic z nim wspólnego. Jego podejrzenia wzięły się z tego, że jak Kondzio ma sceny na Dietla, to Zuza dość dziwnie zachowuje się, a w ostatnim czasie ich tam ma coraz więcej. Tak czy inaczej ciążę Justyny wykorzystają w serialu. Z jednej strony fajny pomysł, jednak z drugiej uziemią przy niej Adriana lub Konrada. Jednego i drugiego mi szkoda, ponieważ zasługują na kogoś lepszego niż Zuza. Napisz w komentarzu, czy cieszy się, że Zuza zostanie matką i nie zapomnij wytypować, kto zostanie ojcem.